Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku w cyklu wędkarskie Zrób To Sam. Dzisiaj ponownie temat kulek proteinowych, idealne dla osób początkujących, będzie Wam się je bardzo fajnie rolowało. Idealna kulka do obfitego nęcenia, tam gdzie potrzebujemy naprawdę dużo towaru nasypać. Tylko sześć składników, kulka o aromacie ananasowym, idealna właśnie na taką porę roku letnią, gdzie nie stosujemy jakich, jak, jakichś mega wypasionych białkowych kul, dlatego bardzo prosty miks, a zarazem skuteczny, więc powoli możemy przechodzić do budowania dzisiejszej bazy. Wyciśniemy ciasto, zrolujemy i zobaczycie, jaki fajny, naturalny kolor będzie miała. No i przede wszystkim fajny ananasowy zapach bez używania piętnastu czy dwudziestu składników. No i przede wszystkim w miarę przystępna cenowo, więc możemy zaczynać budować dzisiejszy miks. Biorę sobie michę, no i lecimy z mączkami. Pierwszą z nich jest mąka kukurydziana, dwadzieścia procent jej używamy do budowania naszej bazy. Mączka numer dwa jest to mąka grochowa, również dwadzieścia procent. Składnik trzeci jest to C L O, którego używamy w ilości dziesięć procent. Składnik czwarty jest to taki bardziej odżywczy już dodatek, jest to mączka L T dziewięćdziesiąt cztery, ale możecie użyć tutaj dowolnej, jakiejś rybnej. Wrzucamy składnik przedostatni. Jest to bardzo fajny i ciekawy dodatek właśnie do dzisiejszej bazy, do kulek ananasowych. Jest to mączka od firmy Carb Gravity Pawła Szewca. Nazywa się Pineapple Storm. Ja to nazywam takim trochę ananasowym C L O, choć wiadomo, że do C L O nie ma co jej porównywać. Jest tutaj mieszanka słodkich biszkoptów z dodatkiem pudru ananasowego, który ma naprawdę bardzo fajny, przyjemny zapach takich świeżych owoców, jakbyśmy takiego ananasa przekroili. No i yy, produkty jajeczne również tutaj występują, więc nie jest to tylko taki aromatyczny dodatek, ale też dosyć bogaty skład. Tej mączki wykorzystam sobie trzydzieści procent. No i przede wszystkim doda nam ona taki fajny, naturalny, żółty kolor do naszego miksu, więc naprawdę polecam tą mączkę. Ona jest w granicach dwudziestu chyba pięciu złotych, kosztuje za pół kilograma, no to obstawiajmy pięćdziesiąt złotych jeden kilogram tej mączki, ale naprawdę warto i jest to bardzo ciekawy dodatek. Również bardzo pozytywnie wpływa na rolowanie ciasta, ma takie właściwości klejące, dlatego trzydzieści procent mączki Pineapple Storm również tutaj ląduje do miski. No i ostatni składnik, szósty, jest to mączka z orzechów i tutaj możemy wykorzystać mączkę z orzecha tygrysiego, mączkę z orzecha arachidowego i tak naprawdę Wszystko mamy już gotowe, tej mączki orzechowej dziesięć procent. Ja użyłem sobie tutaj mąki z orzecha tygrysiego. Żadnych barwników tutaj, nawet nie zaprzątajmy sobie tym głowy. Naturalny, piękny kolor kulki, która powstanie, to już Wam na końcu pokażę. No i teraz będziemy łączyć naszą suchą bazę ze składnikami płynnymi. Jajko mam tutaj, więc wbijam je sobie do michy. Można to robić ze skorupkami, jak robicie większą ilość, no bo jak wiadomo, no ja robię próbki, tak? Ale jak robicie na przykład dziesięć jaj czy dwadzieścia wbijacie od razu do wiadra, to mogą być ze skorupkami. Też się idealnie to będzie wszystko rolowało. Roztrzepujemy jajko. Dobra, jedno jajko mam tutaj już roztrzepane i teraz dodajemy aromat. I właśnie w ofercie Carp Gravity również jest flavor Pineapple Storm. Bardzo przyjemny taki soczysty, słodki ananas. Nie jest to jakiś taki mega, wiecie, chemiczny, że aż po nosie daje, tylko naprawdę taki stonowany, bardzo przyjemny dla nosa. No i na jeden kilogram suchej bazy tego flavora około dziesięć do piętnastu mililitrów. Więc sobie doleję tak na oko tutaj półtora mililitra, przyjmijmy. O, dobra, wlałem sobie. No i to wszystko musimy zakonserwować. Jeśli kulki chcecie przetrzymywać w jakichś opakowaniach typu dojpak bądź w wiaderkach, no to glikol propylenowy osiemdziesiąt mililitrów tutaj wystarczy. No i teraz pytanie, czy to dosładzać? Można jak najbardziej, albo taumatynę wykorzystać w ilości jednego, półtora mililitra, albo jakiś zwykły słodzik na poziomie pięć, bo tych naprawdę słodzików mamy dostępnych bardzo wiele. Może to być miód zwykły, taki prawdziwy, od dziesięciu do dwudziestu mililitrów. Może to być syrop klonowy, może to być mleko skondensowane, więc tu już od Was tak naprawdę zależy, jakiego tego słodzika sobie użyjecie, ale możecie również całkowicie go pominąć, choć polecam właśnie do takich słodkich kul go dodać. No i jeszcze tutaj można dorzucić sobie do składników płynnych łyżeczkę około tam pięciu do siedmiu gramów betainy. To wszystko wymieszać. Ja sobie zaraz tutaj jeszcze tego glikolu doleję. Ponieważ mam próbkę sto gramów miksu, no to siedem mililitrów, znaczy osiem mililitrów glikolu. A wrzucę wszystko od razu. To powinno w miarę to się wszystko połączyć. Sam zapach już jest naprawdę petardka, taki soczysty, owocowy i ta mączka L T dziewięćdziesiąt cztery, ona się tutaj gubi. Nie jest jakimś takim elementem przewodnim, że przebija się strasznie przez ten miks. Nie. Ta mączka Pineapple Storm z tym dodatkiem pudru ananasowego jeszcze w połączeniu z flavorem naprawdę to wszystko bardzo fajnie maskuje i nie dość, że mamy taki prawdziwy ananasowy zapach, to jeszcze troszeczkę tej odżywczości poprzez właśnie zastosowanie mączki rybnej dodaliśmy. Dlatego tutaj W takich miksach, również owocowych, ta mączka rybna powinna być, no bo to są oczywiście proteiny. Do całości można dodać sobie odrobinę oleju, może to być zwykły olej albo jakiś no, rybnego, to myślę, że raczej bym nie dodawał, jeśli nie chcecie aż tak bardzo przebijać się przez ten zapach ananasa, tylko może to być na przykład olej z orzecha tygrysiego. Ciasto mam już wymieszane, dolałem sobie odrobinę oleju rzepakowego, bo akurat taki miałem pod ręką, no i ciasto jest mega fajne, elastyczne, idealnie się roluje wałek, nic się nie rozpada, wszystko trzyma się, wiadomo czego. No i o, bardzo fajna, elastyczna struktura ciasta. No i teraz cóż, pakuję je do pistoletu. Choć jak będziecie robili, no to wiadomo, że warto sobie takie ciasto zapakować później do jakiejś torebki foliowej na te dziesięć piętnaście minut, żeby to się tak zwanie przegryzło, wszystko połączyło ze sobą. No ale ja nie muszę tego robić, no bo wiadomo, że to tylko na potrzeby materiału. I za chwilę powiem Wam taką ciekawostkę, bo sporo osób ma ten problem, że martwią się o zapach kulki. Podczas procesu gotowania i później suszenia ten aromat nie jest taki dosyć mega intensywny tych kulek. Często gdzieś tam pachną nam takim ciastem, ale pamiętajmy, że po procesie już suszenia przynęty i później zapakowaniu ją czy do takich właśnie woreczków jak te, czy do takich słoiczków plastikowych, ta kulka później, ta wilgoć w niej się wyrówna i ten zapach będzie zdecydowanie bardziej intensywny. Dlatego nie bójmy się, że jak po gotowaniu czy parowaniu słabo pachnie i później podczas suszenia wyczuwamy, że no jednak ten aromat tej kulki jest słabszy, no to tak jak mówię, potrzeba czasu, to wszystko fajnie się wyrówna i możecie zobaczyć, jak pięknie to ciasto się wyciska, nawet z takiego ręcznego pistoletu. Za chwilę będziemy sobie to wszystko rolować. Wałki już tylko. Kładziemy sobie nasz wałek. Chyba dobrą końcówkę wziąłem, bo tu jest roller czternasto milimetrowy, więc wkładamy. Ależ piękne kuleczki. Sam bym to zjadł. Dobra, będę sobie tu do pojemnika wrzucał. Super się zamykają. Często gdzieś Wam się ta kulka też otwiera, robią Wam się dziurki w środku. No musicie dopasować średnicę właśnie tego wałka do rolownicy, bo czasami jak damy za gruby wałek, no to niestety nam się te kulki gdzieś tam bocznie będą otwierały, więc wszystko zależy tutaj od miksu, jaki mamy. No i też wpływ na to ma ciasto. Jak mamy dosyć suche ciasto, no to też nam się ta kulka może gdzieś bocznie otwierać, dlatego no rolowanie nie jest takie proste, jakby się wszystkim wydawało na początku, ale absolutnie się nie zrażajcie, dlatego takie przepisy staram się Wam tworzyć, żebyście czerpali z tego satysfakcję, a nie martwili się, że coś jest nie tak. Nie ma potrzeby tutaj dodawania dwudziestu składników do kulki, bo uczcie się na takich prostych miksach, a później przyjdzie czas, aby budować Kulki na bazie naprawdę większej ilości różnych składników. Kuleczki mamy już urolowane, teraz proces parowania bądź gotowania. Jeśli kulki gotujecie tak jak ja, no to wrzucacie sobie na wrzącą wodę i czekacie, aż one wypłyną. Takie czternastomilimetrowe około półtorej minuty. Jak one wypłyną Wam na powierzchnię, to jeszcze około półtorej minuty i wtedy sobie wyjmujecie. No i suszymy około czterdziestu ośmiu godzin, tradycyjnie na takich skrzynkach jak po warzywach. No i wtedy pakujemy do woreczków. Taka ciekawostka, do kulek ananasowych idealnie pasuje dodatek kwasu masłowego, kilka kropel do płynnych składników, tylko pamiętajcie, nie róbcie tego pod żadnym pozorem w domu, bo kwas masłowy to jest taki smród, że ciężko się go pozbyć, dlatego tylko gdzieś w odosobnionym miejscu go używać, parę kropel, ale to jest tylko taka ciekawostka, nie musicie. No i w sumie w ostatnim czasie otrzymuję od Was masę naprawdę zdjęć z rybami, to pięknymi rybami, które łowicie przy użyciu przynęt prezentowanych na tym kanale i powiem Wam, że naprawdę nie spodziewałem się, ale furorę robi kulka z chleba tostowego. Przepiękne ryby łowicie i piętnastki, i osiemnastki. <laughs> Ten film jest oczywiście na kanale. Kulki proteinowe za sześć czterdzieści dziewięć za kilogram, więc możecie sobie obejrzeć, bo sam byłem w szoku, że będzie takie zainteresowanie tymi kulkami i tyle ryb na nie będzie łowionych. Dlatego twórzcie, łówcie i czerpcie przyjemność z własnoręcznie wykonanych przynęt. No i cóż, moi drodzy, tyle w dzisiejszym odcinku. Niedługo jakieś filmy może o kulkach truskawkowych. Sporo młodych osób pisało, żeby jakiś film o kulkach z zanęty nagrać. No myślę, że coś takiego zrobimy, choć ja nie stosuję żadnych zanęt przy produkcji kulek, no ale jak jest zapotrzebowanie na taki materiał, to na pewno coś wymyślimy. No i kulki sumowe będą, tak? Będą kulki, prawdziwe bomby trzydziestomilimetrowe na suma, bo też w tym roku za sumem będę chciał usiąść i takie właśnie w rozmiarze trzydzieści milimetrów będę przygotowywał, dlatego do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie dzisiejszego materiału, za każdą subskrypcję. Pozdrawiam Was serdecznie. Morf Fishing. Cześć.